Witajcie kochani, jak co wtorek rozmawiamy z piłkarzem Sokoła Konsport Aleksandrów. Jesteśmy po meczu z Huraganem Morąg, wygranym przez Aleksandrowian trzy do jednego, a naszym gościem jest Tomasz Bogołębski. Witam.
Witam, witam wszystkich.
Tomek, trzy do jednego, aczkolwiek ten styl gry do najlepszych nie należał. Wiadomo, że ta pierwsza połowa była gorsza, słabsza niż, niż ta druga część gry.
No tak, no nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu faktycznie, ale biorąc pod uwagę fakt, że te ostatnie mecze naprawdę wyglądały dobrze pod względem i gry, i, pił- i pod względem piłkarskim, a nie przynosiły nam punktów i e, chyba faktycznie e, potrzebowaliśmy takiego meczu, który, który przyniesie to przełamanie, da trzy punkty. Nie do końca ważny był styl w tym meczu, a ważne są punkty. Wiemy wszyscy, o co gramy, że te punkty są niezbędne, że te mecze po prostu musimy do końca wygrywać. E, I może też stąd to wynikało, że nie do końca postawiliśmy na jakość, na, na to, żeby to wyglądało dobrze dla, dla kibiców, a, a żeby to było skuteczne i, i z tego się cieszymy.
No najważniejsze, że, że w takiej sytuacji, kiedy po twoim podaniu był rzut karny, tak, był faul na, tą, na Dominiku Głowińskim, Paweł Kaczmarek wykorzystał jedenastkę pewnie, drugą jedenastkę z rzędu, bo przypomnijmy, że ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki również Kaczmarek wpisał się na listę strzelców, wtedy wówczas był wynik jeden do jednego. No to jest dość istotne, żeby w takich momentach przechylić tą szalę na, na swoją korzyść.
No dokładnie, to są te detale, o których tak często się mówi, że, że czasem jeden moment w meczu może zadecydować o tym, czy się go wygrywa, czy nie. I fajnie, że po tym niestrzelonym karnym Pawła w, w tych poprzednich kolejkach udało mu się przełamać. Podszedł, spróbował raz jeszcze, przełamał się, strzelił najpierw ze Świtem z karnego, teraz zrobił dokładnie to samo w meczu z Morągiem. No i tylko trzeba się cieszyć, bo to naprawdę bardzo ważne momenty, które faktycznie decydują potem o końcowym wyniku.
Jednym z lepszych piłkarzy, tak wspólnie rozmawialiśmy po meczu z Arkadiuszem Świętosławskim, legendą Sokoła Aleksandrów, który wspólnie ze mną miał przyjemność komentować ten mecz. No był Paweł Kaczmarek, który zaliczył bramkę, który zaliczył piękną asystę. Po od-, twoim odbiorze, zagraniu do Pawła, oczywiście Paweł do, do Michała Millera i, i Michał to wykończył.
No tak, widać po Pawle, że, że jest w tak zwanym przysłowiowym gazie, że, nie, że fajnie wygląda i fizycznie, i, i piłkarsko. Potwierdza to tą swoją jakość w ostatnich meczach i bramkami, i asystami. No i z tego się trzeba tylko cieszyć, bo tak naprawdę nie, każda drużyna potrzebuje kogoś, kto, kto będzie to ciągnął do przodu. Wszyscy wiemy, jaki jest cel przed nami i wydaje mi się, że Wiadomo, Paweł jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, już ma tych spotkań bardzo wiele rozegranych na wyższych poziomach rozgrywkowych i wydaje mi się, że, że, że też wie, jak to wygląda i wie, że od tych doświadczonych zawodników w takich momentach też się wymaga więcej, że to oni często biorą na swoje barki tą odpowiedzialność za wynik i za grę, no i zdecydowanie Paweł to robi.
No i oczywiście asystował również przy bramce Piotra Kasperkiewicza. No natomiast macie dwa punkty straty do Legionovii Legionowo, która, która jest liderem. Zostały cztery kolejki. No i to jest bardzo decydujący moment dla was. W piątek gracie bardzo ważny mecz na wyjeździe z M K S-em Ełk, który walczy o utrzymanie.
No tak, tak się te kolejki poukładały, że faktycznie te ostatnie spotkania gramy z drużynami, które bezpośrednio walczą o utrzymanie, więc każdy, każdy walczy o życie. E, Gramy z drużynami, które są tak naprawdę na przeciwległym biegunie niż my, ale każdy ma swój cel. Każdy wychodzi na boisko po to, żeby go zrealizować, żeby go osiągnąć. Nie patrzymy, z kim te mecze są, bo, bo każdy, tak jak wspomniałeś, do końca, żeby awansować, my musimy wygrać, musimy liczyć na to, że, że Legionovia się w którymś momencie potknie i myślę, że tak będzie, bo, bo wygrali bodajże, nie wiem, dziesiąty mecz z rzędu, do końca cztery kolejki i jak poprzednie sezony pokazały, często bywa tak, że jeżeli drużyna łapie jakąś pasę, to zazwyczaj na tej końcówce, która jest bardzo newralgiczna, taka nerwowa, gdzieś ta koncentracja ulega osłabieniu i te drużyny tracą punkty seryjnie. I mam nadzieję, że w tym sezonie też to się potwierdzi, że Legionowa po prostu zacznie te punkty w ostatnich kolejkach tracić.
Oczywiście my liczymy na awans Sokoła Konsport Aleksandrów. No jest taki przypadek, że nie możecie liczyć tylko i wyłącznie na siebie, <laughs> ale też musicie liczyć na, na to, że przeciwnik się pomyli. Tutaj mówię o Legionowi Legionowo. No natomiast no, ten najbliższy mecz nie będzie łatwy, tak jak mówiłeś, walka o utrzymanie tutaj najbliższego przeciwnika, ale też no, wy walczycie o awans, więc może wiele emocji paść podczas takiego widowiska z pewnością.
No na pewno, bo e, żadnej z drużyn w tym meczu nie zadowala remis, więc zarówno my, jak, jak i Ełk będziemy próbowali stwarzać sobie szansę, żeby, żeby te bramki padały. E, Miejmy nadzieję, że, że strzelimy o jedno więcej. Fajnie by było zagrać na, na zero z tyłu, nie, szybko otworzyć ten mecz, strzelić bramkę, dołożyć drugą i mieć mecz pod kontrolą, żeby nie, tych emocji, <laughs> tak jak powiedziałeś, za dużo wcale tam nie było, tylko żeby ten mecz był od początku do końca pod naszą kontrolą. No i najważniejsze, żeby stamtąd wrócić z trzema punktami.
No i oczywiście, że tak, liczymy na trzy punkty Sokoła Konsport Aleksandrów. Następnie macie mecz w Aleksandrowie w sobotę za tydzień z Wiktorią Sulejówek. Później Legia dwa Warszawa i na koniec Lechia Tomaszów Mazowiecki. Tutaj podczas Dni Aleksandrowa Łódzkiego Sokół zakończy sezon z Lechią Tomaszów Mazowiecki.
No tak, do, do końca zostały cztery mecze, musimy być w każdym z nich bardzo skoncentrowani i miejmy nadzieję, że zdrowie będzie dopisywało, że w każdym meczu będziemy w stu procentach skoncentrowani i, i do każdego na pewno podejdziemy z takim samym zaangażowaniem. No i mam nadzieję, że wszystkie uda się wygrać i że tak naprawdę te zwycięstwa do końca i, i ta praca, którą wykonaliśmy przez cały sezon, w ostatecznym rozrachunku przyniesie ten upragniony cel, czyli, czyli awans do drugiej ligi.
No my i my oczywiście wierzymy w to, że Sokół Konsport Aleksandrów awansuje do trzeciej ligi. Wiele może się wydarzyć w piłce, różne scenariusze były pisane, cztery kolejki do końca. No teraz Tomka zapytam tutaj, jak trafił do Aleksandrowa Łódzkiego, bo już jesteś tutaj drugi sezon.
No tak, to w zasadzie bardzo do tego przyczynił się poprzedni trener jeszcze, poprzedni, poprzedni w zasadzie, bo, bo to trener Kubka i dzięki, poniekąd dzięki niemu trafiłem do Aleksandrowa, bo współpracowałem z tym trenerem w, najpierw w Zawiszy Rzgów, potem spędziłem dwa sezony w Poddębicach i potem znowu trafiłem pod skrzydła trenera Kubki i to było w Sieradzu. Potem z Sieradza, w, to był chyba sezon, w którym spadaliśmy z Sieradzem, no i pojawiły się właśnie dwa tematy i trenerem wtedy był tu jeszcze chyba trener Bistuła i w zasadzie kierunki były dwa, albo Aleksandrów, albo Łowicz. I w ostatecznym rozrachunku skończyło się to na tym, że trafiłem do Łowicza, do Łowicza, gdzie wtedy <laughs> trenerem był obecny trener Aleksandrowa, czyli trener Bogdan Jóźwiak. A ostatecznie do Aleksandrowa przekonał mnie trener właśnie Piotr Kubka, który był tu trenerem. No i jakoś, jakoś tak, tak się złożyło, że ostatecznie po przygodzie z Łowiczem trafiłem do Aleksandrowa, gdzie, gdzie, gdzie gram drugi sezon i gdzie czuję się bardzo dobrze.
No właśnie, jak się czujesz w Aleksandrowie? Mówisz, że bardzo dobrze. No natomiast no, były takie mecze, gdzie występowałeś w pierwszym składzie, ale też były takie mecze przez te ostatnie dwa lata, gdzie, gdzie byłeś tym zmiennikiem.
No tak, na każdy mecz każdy trener ma swój plan, ma taki plan, który predysponuje pewnych zawodników do gry w danym meczu i, i, i stąd wydaje mi się, że piłka jest też takim sportem, każdy sport drużynowy jest takim sportem, że drużynę tworzy dwudziestu, dwudziestu dwóch zawodników i każdy z nas liczy się z tym, że w danym meczu może, może być zmiennikiem i w każdym meczu można wychodzić w pierwszym składzie. Każdy z nas stara się robić wszystko, żeby grać od początku w każdym meczu.
Ale nie zawsze się to też udaje i są różne sytuacje, ale nawet jeżeli nie gramy od początku, to staramy się, wchodząc z ławki, udowadniać trenerowi, że zasługujemy na to miejsce w pierwszym składzie.
No dobrze, to ostatnie pytanie już związane bezpośrednio z najbliższą kolejką. Czy Sokół wygra mecz?
No zdecydowanie nie mamy innego wyjścia, w Ełku musimy wygrać i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że szybko otworzymy wynik, że, że uda się strzelić szybko też drugą bramkę, że będzie on pod kontrolą. No i chciałbym, żeby, żeby tak na spokojnie ten mecz się skończył trzy zero i, i, i żebyśmy z takim wynikiem i z trzema punktami wrócili do, do Aleksandrowa.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a my teraz zobaczmy jeszcze bramki z ostatniej kolejki z Huraganem Morąg. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia. Do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia.
Teraz bardzo dobre przejęcie Bogołębskiego, świetne przejęcie i teraz uruchomienie Kaczmarka. Kaczmarek, już długa piłka do Millera, Michał Miller, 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 jeszcze Michał Miller, Miller i mamy bramkę jeden zero dla Sokoła Konsport Aleksandrów.
Jest, jeden zero.
Bardzo dobre zagranie Pawła Kaczmarka, świetne przyjęcie Michała Millera, który przyjął bardzo dobrze, zmylił bramkarza i posłał piłkę do bramki. Jeden zero dla Aleksandrowian.
Tak, potwierdzam, bardzo doskonała piłka, wspaniała dla napastnika, pozostało tylko tak naprawdę wykończyć ją. Miller zachował zimną krew i strzelił na jeden zero i, i, i brawo dla Sokoła.
Jeszcze ładne prostopadłe zagranie tutaj. I mamy bramkę na jeden do jednego.
Mamy remis.
No to co mówiłem, no piłkarze w ostatniej kolejce ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki i Sokoła oczywiście strzelili bramkę, następnie ją stracili. No i powtarza się ta sytuacja sprzed y, ostatniej kolejki. Mamy jeden do jednego. Kaczmarek, Kaczmarek, teraz do Bogołębskiego, Bogołębski. Bogołębski, Bogołębski, szansa dla Sokoła. Teraz Głowiński, mamy rzut karny. Faulowany Dominik Głowiński. Karnego w ostatniej kolejce wykorzystał Paweł Kaczmarek i liczymy na to, że będzie pono-, podobnie. Ja wiem, w który róg będzie strzelał, na razie nie będę zdradzał, ale pewnie w ten sam, co, co w ubiegłej kolejce. Mam nadzieję,
Trzymamy kciuki za
że nie wie tego Mateusz Lawrenc. No natomiast Paweł Kaczmarek. Paweł Kaczmarek przed szansą wyprowadzenia Sokoła na prowadzenie. Kaczmarek. Kaczmarek. Kaczmarek! dwa do jednego, jednak wybrał ten inny róg. Kaczmarek, dośrodkowanie w pole karne, tutaj pewnie piłka na długi słupek, tutaj na Woźniczaka, Kasperkiewicza podejrzewam, na tych najwyższych piłkarzy Sokoła. Kasperkiewicz, Kasperkiewicz i gol! Gol dla Sokoła, Piotr Kasperkiewicz po bardzo dobrym dośrodkowaniu Pawła Kaczmarka, trzy do jednego dla Aleksandrowian. No tutaj kibice cieszą się z tego, że, że ich ulubiona drużyna strzeliła już trzecią bramkę w tym meczu i liczy się dalej w grze o awans do drugiej ligi.